Zimno, wiatr, lecimy. Kamil już siedzi na trzecim pomoście. Zobaczymy, co nam da dzisiaj rzeczka. Jest Kamilek, pada śnieg, wieje wiatr, jakoś wytrzymamy. Kamil, 5 minut łowienia, dwie płotki i okonik, tak? Tak jest. Witam Was serdecznie z centrum Wrocławia. Dzisiaj znajdujemy się nad Oławką, tutaj z Kamilem. Kamil już stracił wypychacz, bo wpadł do wody. Trzeba uważać na takich pomostach. No i co? I chcemy dzisiaj złowić płotkę tak naprawdę. Kamil już tutaj jedną fajną odłowił. Liczymy na takie 30+. Jest już godzina tak koło 10, więc no nie jesteśmy z rana. Arktyczne zimowe powietrze. Słońce się gdzieś tam przebija, trochę śniegu, trochę deszczu było z rana. No i wiatr, mocny wiatr. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. No na pewno się wydarzy, bo Kamil w ciągu kilku minut złowił 3 czy tam 4 rybki. I co, taktyka znowu jest bardzo prosta. Większość mam tutaj dzisiaj zanęty niż tak naprawdę ziemi bełchatowskiej. Zanęta to jest roach taka z Marcela, plus dałem trochę bułki tartej. Liczę też dzisiaj na leszczyka, bo występują tu leszczyki, głównie i płotki. I tyle chyba tak naprawdę. Koszyk 30-gramowy z tego tytułu, że on opada mniej więcej 7 sekund na środku ławki. Jeżeli rzucałem na 3/4 odległości, opadał 5 sekund, więc chcę łowić w tym, można powiedzieć, dołku, gdzie opada 7 sekund. Na haczyku głównie pinka, bo mam tylko i wyłącznie pinkę.
Nie wiem, czy Kamil ma ochotkę. Masz ochotkę? A, Jokersa ochotki nie ma. No i tyle, proste łowienie, jestem na plecioneczce, wędka 3-metrowa, piker i bawimy się, cokolwiek tutaj chcemy dzisiaj wydłubać. Ubrałem się bardzo ciepło, chyba z 4 bluzy, jeszcze dwie pary spodni. Wieje z lewej strony, więc ja jeszcze się tak ustawiłem, no niezbyt można powiedzieć komfortowo, aczkolwiek nie ma co marudzić, kołnierz na można powiedzieć, na nos i lecimy z koksem, więc ja już więcej nie gadam. Do koszyka, zobaczcie, mam tyle pinki, tu mam jeszcze obok sobie w razie czego. Zanętę dałem na razie może z litry do kuwety, a resztę zanęty dałem z powrotem do woreczka, zastrunowałem, związałem, można powiedzieć, ten woreczek z powrotem, żeby nie ulatywał jakiś tam zapach i żeby ona nie przesychała. Zanętę rozrobiłem sobie wcześniej w domu. Jak jadę na takie płotki, to tak zazwyczaj robię, szczególnie w te okresy zimowe, żeby już nie marzły mi tutaj ręce nad wodą. No dobra, no to proste łowienie, trochę takich właśnie pineczek do zanęty. Nęcę tym samym, czym łowię, tym samym koszykiem. I tyle. Czyli trochę pinek, z 5 koszyczków sobie puszczę, cel na drugiej stronie, raczej miejsce, na jakie sobie obrałem, to takie drzewo. Będę na te drzewo sobie celować, zawsze to trzeba spojrzeć z tyłu, bo tutaj są ławki, nie ławki, żeby w nic nie trafić. I będę łowić tak naprawdę niedaleko, można powiedzieć, Kamila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 8. No ale to takie 8 szybkich sekund. Na trzeciej sekundzie koszyk mi lekko podbiło, więc możliwe, że płotka zaatakowała od razu zanętę. Tak to się często tutaj zdarza. Zanętę mam bardziej, można powiedzieć, nie jest jakoś super domoczona, ale jak ją, może ja wam to pokażę. Teraz ścisnąłem, ale tak naprawdę ona jest taka bardzo, bardzo pulchniutka. Teraz ją ścisnąłem, ale można jej tak mocno nie dociskać i wtedy ona będzie robić fajną smugę po drodze. Dobra, nęcę trzema, nie, pięcioma i zaczynamy. <laughs> Znowu mnie uderzyło w koszyk, nie? Uderzyło, no. Wiecie co, skoro ta rybka chyba tutaj jest, to wydaje mi się, że 3 takie koszyczki, żeby zainicjować swoją obecność, w zupełności wystarczą, a ewentualnie będę często przerzucać zestaw. Tutaj też zbytnio nie działa, czy inaczej. Na pewno by zadziałało przesuwanie zestawu, ale tutaj jest dużo, są zaczepy i są liście na dole, więc trzeba uważać. Ja sobie tak wytypowałem takie fajne dosyć dno, ale mam nadzieję, że jak dołożę przypon, bo tutaj każdy 50 cm robi różnicy, że nic się nie wydarzy. Ciężko wbić podpórkę w pomost, można mieć jakieś wkręty, nie wkręty. Ja tutaj sobie dolnik daję normalnie na, można powiedzieć, na torbę, a z przodu tutaj mam taką kwasóweczkę i tak będę głównie łowić na kolanie, więc to tylko do odkładania w razie czego. No dobrze. Przyponik.
Tutaj zawsze tak płynie mniej więcej na 20-30 gramów, z tego co przynajmniej ja się orientuję. Nie byłem tutaj już naprawdę dawno. Użyję ponownie haczyka Kamasan B512, rozmiar 16. Taki czerwony haczyk. Z tego czerwonego haczyka i tak schodzi farba po jakimś czasie. Chyba nie ma haczyków, z którego nie schodzi. Tutaj na tych pomostach trzeba być w miarę cicho. To się wszystko buja. Nie wiem, czy to jest na jakichś beczkach chyba, czy coś, nie? Te pomosty. Na jakichś pływakach. No i jeżeli ktoś tutaj nam chodzi po tym pomoście, to od razu szczytówki też tańczą. Myślę, że wytrzymamy, nie jest źle. Koło 11, 12 ma chyba najbardziej wiać. Nawet podmuchy widziałem do 50 km na godzinę. Ale co pogoda to pokazuje co innego. Więc trzeba się po prostu grubiej ubrać i spróbować swoich sił. Już kaczki przypłynęły mniej więcej w rejon mojego koszyka, gdzie rzucam. No i zobaczymy, czy w pierwszym rzucie będzie ryba, czy też nie. Dajemy trochę pinek, tak jak wspomniałem. Przypon taki około 60 cm. Zawsze robię tak, że 50 cm stosuję na stawach, jeziorach, 70 na kanałach takich średnio płynących, takie wiecie 40-50 gramów, no a metr i powyżej metra no na rzekach, tak, stosuję, więc tak to się przedstawia. Z tymi płotkami, można powiedzieć płociami w tym roku jest naprawdę chyba ciężko. Nie widzę, żeby ktoś odławiał jakieś takie spektakularne w stylu 38-40. Na pewno w tym okresie zimowym, w tym roku, czy też zeszłym, nie ma ich tyle, co w poprzednich latach. No ale trzeba próbować. Może dzisiaj się przytrafi ładna. Tutaj też dużo osób przychodzi łowić sobie na spławiczek. Założę dwie pinki na początek. No i co? Lecimy. Pierwszy rzut. O, coś mi się tam obwinęło. Dobra. Zobaczymy. No dobra, zestaw jest minutę w wodzie. Przesunę delikatnie zestaw, zobaczę, czy załapie jakiś tam zaczep, czy też nie. Nie. Więc spoko, fajnie. Tutaj kiedyś miałem zanętę, łowiłem na całą zanętę z Marcala, też taką czekoladową i ona się też tutaj spoko sprawdziła. Na drugi rzut ja jestem bez brania. Myślałem, że teraz coś puknęło, ale to był patyk, który najechał na plecionkę. Ja trzeci rzut i bez ryby. O właśnie, po przysuwanym zestawie gdzieś tam jakąś roślinność ściągnąłem. To jest to, o czym mówiłem. Teraz tak nie dopcham koszyka mocno, robiąc taką lekką smugę po drodze.
Tak, z opadu atakują, więc jeżeli byś założył 10-15 gramowy koszyk, to możliwe, żeby się przechwycił, nie? No, o teraz miałem dwa szybkie trącenia takie, że wiesz. Albo okonki, albo małe płoteczki. Takie szybciutkie strzały są. O, i po przesunięciu zestawu wzięło. Mocą zaatakowało, więc sądzę, że mały okonik. Gdzieś tam pukało, pukało. Przesunąłem zestaw, żeby od razu ją sprowokować i sprowokowałem. A płotkę mamy jednak. Jest płoteczka. Słuchajcie, zmieniamy lokalizację, bo tutaj są takie podmuchy, że już no nie da się trochę wytrzymać. Pójdziemy trochę w inne miejsce, zobaczymy, czy będzie wolne. Są straty, pęknięty statyw przez wiatr. Porwało, połamało. Jesteśmy w nowym miejscu. Będziemy nęcić 5 koszykami. Jest przed 12, posiedzimy do 15. Tak wygląda woda. O, Kamil sobie już rzucił. Tu siedzi Kamil. I będziemy łowić. Spróbujemy przynajmniej, bo tu nigdy nie siedzieliśmy. Nawet nas zastało lekkie słoneczko, ale co z tego, skoro nie ma ryb. Jesteśmy gdzieś po trzecim rzucie, ani puknięcia na razie. Tam, gdzie siedzieliśmy na pomostach, no nie dało się wysiedzieć, bo tak wiało, ale były przynajmniej ryby. Tutaj jesteśmy kilkaset metrów dalej i pod taką, można powiedzieć, pod takimi betonami. Łowimy mniej więcej na 20 metrze ja i Kamil. I co? No chyba jak nic się nie będzie działo, trzeba będzie się przesuwać dalej. Na razie nawet puknięcia. Czekamy. Ciekawostką jest to, że tutaj opada koszyk 30-gramowy około 9 sekund, 8-9, a tam na pomoście, siedzieliśmy na trzecim, opada około 7 sekund. Tu jest troszeczkę głębiej, będziemy jeszcze dalej. Ja nie rzucałem tutaj aż pod drugi, można powiedzieć, koniec. Kolega mi tutaj zasugerował, żeby łowić tak mniej więcej na 20 metrze, bo ja mam też wędkę 2,7. Właśnie 3-metrową wędkę zwinąłem, ponieważ <laughs> zrobiła mi się omotka. Miałem szklaną szczytówkę i wiadomo, co się zrobiło. Szczytówka się złamała. No cóż, no będziemy jeszcze czekać, poczekamy z 15 minut. Pomału będziemy się odklipowywać i lecieć dalej i szukać tej ryby.
Łowimy około godzinę czasu, zmienialiśmy już linię. Ja się wnęcę całą tą kuwetą, mi się wydaje, bo prawie może całą. Jeszcze to mam odłożone. Dolałem trochę sobie zapachu, żeby coś zrobić po prostu innego. Wydaje mi się, że lokalizacja, przede wszystkim lokalizacja. Zobaczcie, jesteśmy kilkaset metrów od tamtego miejsca za mostem i zupełnie tutaj pustynia, a tam brały ryby. Tak kiedyś siedzieliśmy na Bujwida też i tak była też podobna sytuacja, że z naszej strony zeszliśmy w Sylwestra wszyscy na zero, a po drugiej stronie mostu łowili ryby. No, tym się właśnie rządzi zima. Haczyk maciupki, a górą nawałnica. A ryb dalej nie ma. Chyba niedługo się zwijamy. Robię sobie takie kulki. Już zostajemy z pół godziny, co nie godzinkę. Będę nęcić tutaj. Tak blisko, no bo już łowiliśmy tu, łowiliśmy tam. No nic, w ogóle jest kompletne zero, więc tutaj sobie tak blisko rzucę. Już taka, tu jest też bardzo głęboko i może podejdzie jakaś ślepa ryba. <laughs> Nie ma brań. 14:05, zwijamy się, napadał śnieg do kuwety. Pośmialiśmy się, pogadaliśmy. I pewna, niby pewna miejscówka nie jest pewną miejscówką. Czasami sobie myślimy, że coś jest pewnego, że pojedziemy jak po swoje, a zima weryfikuje wszystko. W takich momentach jak dzisiaj zastanawiasz się, czy w ogóle było sens jechać na ryby. Oczywiście był sens, ponieważ spędziliśmy czas na świeżym powietrzu, aczkolwiek w tym miejscu, czyli w tym drugim miejscu, kilkaset metrów dalej, jak wspomniałem wcześniej, najprawdopodobniej nie było ryby. No, ani ja, ani Kamil nawet nie mieliśmy trącenia, nawet nie mieliśmy brania. A z kolei drugi Kamil, kolega, siedział na innej części kanału, innej części, można powiedzieć, Odry, nieopodal nas, no bo jak wiecie, Wrocław tutaj w centrum ma dosyć dużo tych odnóg. I połowili i płoci, i leszczy, więc no cały czas chodzi tutaj o lokalizację. Mi się wydaje, że też zimą, w takim okresie jak teraz, dobrym momentem, dobrym sposobem byłoby na przykład taki street fishing feeder, taki wiecie, że siedzicie godzinę, dwie, tutaj nic się nie dzieje, idziecie dalej, 2 godziny nic się nie dzieje, idziecie dalej, no bo te płotki, no jeżeli stoją, no to wydaje mi się, że one też nie wchodzą po jakichś tam 2 godzinach, 3 i nagle one wchodzą. Oczywiście one mają mieć swoje pory i tak dalej, nie mówię, że nie, ale głównie wydaje mi się lokalizacja, bo też jakby patrząc na te swoje 3 lata mniej więcej łowienia, powiem wam tak, jeżeli łowię przykładowo na jedną wędkę, a rozukładam w tym czasie drugą, co mi się bardzo rzadko zdarza, bo nie lubię łowić na dwie wędki, uważam, że na dwóch wędkach nie jest się w stanie człowiek tak skupić jak na jednej i łowić tak precyzyjnie, tak też Może precyzyjnie to złe słowo, ale nie jestem w stanie się tak skupić i dużo motania, czasami się coś zaplączę. Oczywiście zawsze sobie drugą wędkę rozkładam, ale nie lubię. I jeżeli już drugą wędkę rozłożyłem, nigdy, ale to nigdy nagle nie zacząłem odławiać jakoś więcej ryb. Jeżeli zorientowałem się, obławiając jedną wędką różne linie, że i te ryby nie żerują lub słabo żerują, nigdy po rozłożeniu drugiej wędki nie miałem jakiegoś wow, to jest to fajne, fajny, to był dobry zabieg, bo tą jedną wędką i tak mogłem tak naprawdę sporo opcji posprawdzać. Dzisiaj też ponowne błędy, jakieś takie, no nie wiem, można powiedzieć, może nie błędy, tylko jakiś niefart. Najpierw złamana szczytówka w delfinie przez omotkę, później mi szybko złączka strzeliła przy drugiej wędce, więc musiałem od razu szybko wiązać. Pierwszy raz mi szybko złączka w ogóle się rozpadła w rękach. Później mi się zrobiła broda na kołowrotku, na plecionce, więc znowu musiałem związać zestaw, ale i tak nie brały, i tak nie brały. Tak się zdarza i co, nie można się załamywać, trzeba lecieć dalej. Dzisiaj jedna ryba. Oczywiście jakbyśmy zostali na tych pomostach, byśmy łowili non-topper, ale naprawdę nie dało się już, mimo naprawdę ciepłej, tutaj można powiedzieć, ciepło się bardzo ubraliśmy, ale ten wiatr był tak przeszywający, tak nieznośny, taki upierdliwy, że nie było w tym łowieniu żadnej, ale to żadnej przyjemności, dlatego usiedliśmy w tym drugim miejscu, gdzie z kolei, tak jak wspomniałem, nie było wiatru, ale nie było też ryby. Więc tak dzisiaj wyglądała sytuacja. Kamil na pomostach kilka rybek odłowił. Fajne spędzone kilka godzin na świeżym powietrzu, no i tyle. Bywa i tak. Więc do zobaczenia, widzimy się następnym razem gdzieś nad wodą, na następnych jakichś wojażach, więc ta ryba jest, tylko trzeba ją zlokalizować. Jeżeli jej nie zlokalizujesz, bo ona nie jest tak porozwalana jak w lato, no to schodzisz na zero. No i tyle. Do zobaczenia jeszcze raz, trzymajcie się, hej. A jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Zobaczcie, ryba na pomostach była, ale też nie oszukujmy się, na tych pomostach siedzi bardzo dużo wędkarzy, praktycznie dzień w dzień. No i to jest też miejsce, gdzie jest bardzo dużo bloków, mieszkań i przychodzą ludzie karmić kaczki, tak? Więc rzucają chlebem, rzucają różnymi bułkami, nie bułkami i zawsze te okruszki gdzieś spadną na to dno, tym bardziej, że tam jest głęboko, tu jest, mi się wydaje, było głębiej z tego, co gruntowaliśmy. No i tam ryba ma cały czas dostęp do stałego pokarmu. W tym miejscu, co siedzieliśmy, mi się wydaje, że rzadko ktokolwiek siedzi, a jeżeli już, to bardziej z doskoku i ta ryba też nie jest tak, można powiedzieć, nauczona, a tam już jest, można powiedzieć, wytresowana. Więc jeszcze raz dzięki, że oglądaliście. Nie ma co marudzić, ważne, że na dworze. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Na razie, hej.